Content marketing to pojęcie, o którym mówi się coraz więcej, częściej i głośniej. Dlaczego firmy decydują się w niego inwestować? Z pewnością nie chodzi o chwilowe trendy, a przede wszystkim o korzyści biznesowe, które są z nim związane, bo mówiąc wprost, content marketing po prostu się opłaca. Czym jest ten magiczny content marketing? To m.in. tworzenie i publikowanie treści, które są ciekawe z perspektywy naszych odbiorców, przyciąganie ich uwagi oraz budowanie zaangażowania i lojalności wśród naszych klientów. Tworzone treści możesz wykorzystywać w wielu kanałach dystrybucji, np. na swojej stronie internetowej, portalach branżowych czy w social mediach. Co ważne, tworzone treści muszą być naprawdę bardzo dobrej jakości. O tym, jak dobrze uprawiać content marketing na przykładzie branży nieruchomości klasy premium, opowiedziała mi Małgorzata Podbielska, partner zarządzający w biurze Encasa. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak w pełni wykorzystywać możliwości wszystkich narzędzi content marketingowych, odwiedź nasz blog Verseo. Monika Praczek, zapraszam.